Witam Was ja i mój chowaniec. Pokaż pazury. Mm. Jest środa, a jak środa, to Merkury. Jak Merkury, to kontakt. Sprawdzamy. Jak padalec. Gad przebrzydły. Aż mi ustał w gardle. Jak zapatruje się na waszą sytuację? Jest tutaj myślenie, jest tutaj tęsknota, ale w takim um, ukryciu, w takim domowym zaciszu, w takim spokoju jest myślenie o tobie. Myślenie o tobie jako kobiecie silnej, bardzo moralnej, bardzo zimnej na chwilę obecną, bardzo logicznej też, ale takiej skrytej. Jest też, moja rybko, myślenie o tym, jak się z tobą spotkać, o tym, czy jest tutaj szansa na mm, takie uzdrowienie sytuacji. Smacznego! Jest też myślenie o uczuciach, jakie ty masz do tego pana. Czy ten pan jeszcze może ciebie jakkolwiek zakręcić, jakkolwiek oczarować? Bo ty jesteś tutaj bardzo silna, bardzo samowystarczalna. Zobaczmy jeszcze, jak on ciebie widzi. Okej, okay. Więc widzi ciebie jako zranioną kobietę, oszukaną przez niego, ale też spełnioną finansowo. Ty sobie według niego świetnie radzisz. On czuje się przez ciebie odrzucony, ale z możliwością pogodzenia i dojścia do jakiejś relacji. Dobrze, co on myśli o waszej sytuacji?
Zakończenie cyklu wieża, więc sytuacja jest skończona. Chłop wie, że stracił, że bardzo dużo stracił, że stracił na pozycji w twoich oczach przede wszystkim. Jest bardzo dobity z tego tytułu, bo uniósł się tutaj honorem. Być może ty w jakimś stopniu weszłaś mu na ego. Jesteś kobietą spontaniczną, ale stałą, stabilną. Docelowo pan myśli o związku z tobą, że waszą sytuację da się uratować. Jak? Prowadzenie konfliktu, zamętu, następnie zakończenie tego konfliktu, zamętu i rozpoczęcie, postawienie siebie w pozycji odpowiedniej, że on taki biedny jest. I ty go masz uratować. Z tym, że e, on będzie się bał tutaj jakkolwiek tworzyć coś od nowa. Na razie będzie się przyglądał i na tym przyglądaniu ustanie. Bo on jeszcze coś musi rozpracować. A pytanie co? Uuu. Swoją sytuację finansową musi rozpracować jeszcze. Będzie ten kontakt? W marzeniach na chwilę obecną. Pan bardzo marzy o spotkaniu w celach, e, e, że tak powiem, reprodukcyjnych. Od sierpnia pan myśli o e, założeniu rodziny, o odezwaniu się do ciebie, zaproponowaniu ci czegoś, tej rodziny właśnie. On tutaj jest przekonany, że on jest w stanie ciebie jakoś nakłonić do wejścia z nim w jakiś relationship. Tutaj, pomimo tego, że ty odeszłaś już stąd i on wie, że tobie jest dobrze. Nie jest ci łatwo, ale jest ci dobrze. Dużo myślenia jest o tobie. On na razie ci się przygląda, patrzy jak pracujesz, co robisz. Bardzo dużo tu jest zastoju. Bardzo duże blokady pan ma.
Ofensywnie też może się ustawiać co do ciebie. Wy jesteście trochę jak ogień i woda i on wie to i chciałby to jakoś tak potrafić utrzymać. Będzie chciał wskrzeszenia, bo wie, że stracił. Niepewny jest jak, jak go rzuci los. Jest bardzo dużo miłości, chęć dania tobie szansy, ale jest też zastój. Dobrze, co na tle duchowym? No jest tutaj unikanie, taki szachmat przez to ego, e, przez też e, taką wytrwałość w tym ego. Jest żal, y, samopresja, nakładanie na siebie presji, y, też dużo tej pasji, namiętności, chciałby tego zjednoczenia na tym polu. Tu wychodzą te, też aspekty z domu, aspekty wychowania, rodziny y, i struktur z tego wywodzących się. On ma z tego przebudzenie na chwilę obecną, ta pasja go do ciebie bardzo ciągnie. Tutaj też jest zakończenie jakiegoś cyklu, dojście do refleksji, oglądanie ciebie, zajmowanie się self-care'em swoim własnym. Jest bardzo dużo tutaj pasji, namiętności, takiego, no, tu on się gubi w tym, co było, w jego sposobie wychowania. Zaczyna pewne rzeczy dostrzegać, pewne rzeczy go triggerują, wchodzi pan w konflikt i stoi przed decyzją wyjść do ciebie z ofertą, czy też nie wychodzić. Są jeszcze jakieś em, karmiczne tu sprawy wywodzące się z cienia, z wewnętrznego dziecka, sabotowanie siebie, tej relacji, poczucie zwątpienia. Dobra, ja bym tu ostatecznie chciała się dowiedzieć, czy będzie kontakt w przeciągu trzech miesięcy. Karty radzą, byś wybrała inny kierunek, zasięgnęła informacji, a przede wszystkim podejmujesz dobre decyzje. Powinnaś pójść do przodu. W odpowiednim czasie kontakt będzie, ale w przeciągu trzech miesięcy go nie widzę. Dla kogo czytałam? Już patrzymy. Byk, skorpion, lew, strzelec, baran, koziorożec, na spodzie rybki.